Jest listopad, mieliście się przygotowywać do wyjazdu na Antarktydę, a jesteście w Warszawie.
E, tak, wszystko się zgadza, tak jak tu widać. E, samolot, który mieliśmy lecieć, już wylądował, niestety bez nas. E, cała, cały projekt, realizacja tego projektu przesuwa się o kolejny rok. E,
Jakie są tego główne przyczyny?
e, jedyną przyczyną e, tego opóźnienia są finanse, które nas no, przerosły. E, oczywiście finanse są tak wysokie, że nie jesteśmy w stanie sobie sami ich zagwarantować. E, także tutaj można powiedzieć, że kwestie organizacyjne w sprawie załatwienia odpowiedniego e, sponsora e, tutaj zawiodły.
Mhm. A jakiego rzędu pieniądze trzeba mieć, żeby zorganizować tego typu wyprawę?
Są to dość duże pieniądze. Nasza pierwsza trasa, która miała e, biegnąć e, z bazy Nowołazarewskiej przez biegun do bazy McMurdo, czy też e, bazy nowozelandzkiej, e, okazała się zbyt droga. E, sam przelot w pierwszą stronę to jest rząd pieniędzy na jedną osobę około sześćdziesiąt tysięcy plus e, sześćdziesiąt tysięcy złotych plus ewentualne koszty transportu sprzętu, bo to w to nie jest wliczone. Z kolei powrót został nam naliczony <laughs> znacznie większy. Żeby wydostać się z tej drugiej części lądu, trzeba zapłacić blisko dwieście czterdzieści tysięcy dolarów na całą naszą wyprawę, czyli na trzy osoby dwieście czterdzieści tysięcy dolarów to jest zbyt duży koszt. Zmieniliśmy trasę, choć trasa nie jest wcale krótsza, nawet można powiedzieć, że się tam zmieniła mniej więcej plus minus sto kilometrów. To koszty zmalały mniej więcej trzy czterokrotnie.
Mhm.
Także
Tak, także taka niewielka zmiana, a finansowo zdecydowanie odczuwalna. Dlatego nie pójdziemy może naszą wymarzoną trasą, ale na pewno będzie równie fascynująca, równie ambitna, no a przede wszystkim realna finansowo dla nas, miejmy nadzieję.
Którędy ta nowa trasa ma wieść?
z bazy Nowołazarewskiej przez biegun i tutaj już nie będzie w linii prostej, zboczymy na inny kierunek i będziemy kierować się na Union Glacier, czyli do bazy Patriot Hills, gdzie Patriot Hills, gdzie samolot nas odbierze i będziemy mogli polecieć już do Ameryki Południowej.
Czyli też ogólnie będzie to taki pełen trawers kontynentu Antarktyki.
Mhm. Yy, przez ten cały rok przygotowywaliście się dosyć intensywnie. Co udało się yy, zrobić, jaki sprzęt zebrać?
No jak widać, nie udało się przybrać na masie, no ale to już wiedzieliśmy wcześniej, że, że po prostu wiedzieliśmy, wiedzieliśmy wcześniej, że nie polecimy, także jeszcze, że tak powiem, nie czas na gromadzenie zapasu w postaci tłuszczu, który też na pewno się przyda i który też będzie uwzględniony w następnym roku w naszej diecie.
No, kto nie przytył, to nie przytył.
A to, co się udało sprzętowo, to naprawdę, naprawdę dużo. Większość naszego sprzętu już jest skompletowana. W tej chwili lada dzień, pulki już są gotowe, czekają na nas w Norwegii, prototypowa wersja, wersja pulek hybrydowych specjalnie dla nas, przystosowana zarówno do efektywnego ciągnięcia tych sanek, jak i do jazdy, ciągnięcia, kiedy my jedziemy, jedziemy używając kajtów. Także tego rodzaju sanki z materiału z, z kewlaru i z karbonu, także bardzo lekkie, bardzo wytrzymałe, też bardzo drogie, <laughs> niestety, ale no w tym wypadku no, warto, warto. Wiemy, że to jest jedna z, jeden z elementów w ogóle naszego ekwipunku, na którym nie możemy się zawieść po prostu. Z ciekawych rzeczy to może być jeszcze też bardzo taką newralgiczną rzeczą jest namiot i o tyle ciekawe, że na rynku nie znaleźliśmy odpowiedniego namiotu dla nas.
Odpowiedniego.
Także modyfikujemy przy, już przy użyciu podzespołów już dobrych firm. Yy, jak się nazywa ta firma?
Tak.
A, te firmy koreańskie, przy użyciu komponentów firmy koreańskiej D A C, yy, modyfikujemy nasz obecny namiot i liczymy na to, że będzie naprawdę idealny jak na nasze potrzeby.
Te komponenty w Korei były robione też specjalnie na wasze zamówienie.
Tak.
Tak, tak, specjalnie podawaliśmy, mierzyliśmy nasz obecny namiot, który będziemy używać. Wszystkie wymiary zostały zdjęte i odpowiednie części, odpowiedniej długości zostały dla nas wyprodukowane lub wzięte z linii produkcyjnej i, i są już u nas.
Szczerze mówiąc, ta zwłoka czasu, która nastąpiła, też może wpłynąć na korzyść. Mamy więcej czasu na w sumie dopracowanie każdego szczegółu. Między innymi też jazdę i ciągnięcie tych sanek. Będziemy mieli teraz sanki, będziemy mieli kajty i będziemy mogli to jakoś połączyć. Do tej pory mogliśmy jedynie używać bądź samych kajtów, bądź sanek, których używaliśmy na poprzednich wyprawach, które mają zupełnie inną charakterystykę.
Także zyskujemy jeszcze jedną zimę, którą naprawdę zamierzamy wykorzystać w pełni i tutaj naprawdę od testowania skarpetek Sealskina do, nie wiem, do, do właśnie jazdy już po jakimś trudnym terenie, ciągnąc pulki z dużą prędkością obciążone. Także no, wszystko zostanie jeszcze sprawdzone.
Powiedzcie, jakie są szanse na to, że w przyszłym roku się uda zebrać te pieniądze? Czy się gdzieś tam pojawia jakiś sponsor taki yy, główny na, na horyzoncie?
Znaczy w tej chwili już powiedzmy, że mamy kilku mniejszych sponsorów, którzy praktycznie są skłonni przeznaczyć pewną sumę, ale dopóki nie będziemy wiedzieli na sto procent, że z tych drobniejszych sponsorów uda nam się uzyskać pełnej sumy, no oczywiście nie, nie, jesteśmy, nie możemy uruchamiać tych mniejszych. Także, także tutaj już mamy kilka takich, kilka, kilku pewniaków, ale wciąż brakuje nam tego, można powiedzieć, głównego. Aczkolwiek całkiem inaczej po, po roku ciężkiej pracy wiemy, jak się poruszać jakby w tym świecie i myślę, że to już procentowo nie wiem, ile mamy szans.
Duże szanse.
Dość duże szanse, naprawdę dość duże i teraz były wakacje, trochę odpoczęliśmy i z nowym zapałem zabieramy się do pracy.
Mhm. A możecie zdradzić, jakiego rzędu pieniądze musiałby wyłożyć taki sponsor główny?
Szczerze mówiąc, tak naprawdę można powiedzieć, że brakuje nam biletu tego powrotnego.
Mhm.
E, czyli załóżmy, jest to koszt na osobę około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu tysięcy.
E, Oczywiście mimo naszych, prawda, naszych z-, zebranych starań, znajomości i umówionych, e, umówionych różnych e, ludzi, firm, współpracy, oczywiście jesteśmy otwarci na każdą inną propozycję i, i po prostu e, uważamy, że naprawdę wiele firm może skorzystać właśnie bazując na naszym projekcie, na naszej wyprawie, no, która bądź co bądź, zakładamy, skończy się sukcesem i przejściem tej całego kontynentu antarktycznego.
Starań.
Także zapraszamy do współpracy i no, obiecujemy sukces. <laughs>
Postaramy się. <laughs>